Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga 22, Życie Młodego Rolnika i lecimy z kolejnym odcinkiem. Zaczynamy nie z mojej gospodarki, tylko tam z mojego oddalonego sąsiada, który w Bieszczadach gdzieś tam mieszka. I co, jak widzicie, no ubyło mi pieniążków, bo zakupiłem przed chwilą tą oto piękną kopaczkę do ziemniaków. Także w dzisiejszym odcinku będziemy kopać ziemniaki. Ale najpierw musimy zjechać na moją farmę po prostu, nie? Dobra, jest podniesiona? Jest podniesiona. No i dzisiaj będziemy sobie ładnie, elegancko kopać ziemniaczki. Tu sąsiadowi już tam flaszkę i pieniążki zostawiłem. Sąsiad w tym roku sobie oddał dzierżawę pole, także już nie jest potrzebna kopaczka. Ciągnik sprzedał. Też miał 30. No cóż, tak to już bywa. My robimy czas w ogóle na 15 i tak będziemy grać. Trzydniowy etap dni. Że myślę, że dosyć fajnie nam to zleci. Bez shaderków gramy, no niestety. Przyjadły mi się. Także no. Teraz sobie lecimy ładnie, elegancko. No, daleko nie pojechałem po tą kopaczkę. Można powiedzieć, że z 4 kilometry. Może. Nie no. 2-3 kilometry od domu. Już jesteśmy przy nim. Także sobie ładnie, elegancko będziemy oporowo kopać ziemniaki. Myślę, że wyjdzie pięknie. Chociaż będziemy je zbierać no po prostu wiaderkiem na przyczepy. I będziemy je od razu chyba sprzedawać. Także myślę, że jako tako to wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, skręcamy do mnie w drogę. A no właśnie, zapomniałem. Jeszcze jedna rzecz mnie czeka w tym odcinku, bo chciałem to zrobić dzisiaj na odcinku. Także kopanie ziemniaków będzie za chwilę. Na razie sobie ciapka i kopaczkę postawimy. Tu ładnie, bo jak widać 60 i rozrzutnik zapełniony stoi. Także no.
Gasimy sobie ciapka. Zobaczymy, czy upuści tą moją ładną kopaczkę. A my jeszcze sobie pojedziemy na łąkę, rozrzucimy trochę gnoju, bo na łące będzie, raczej będziemy orać łąkę. No i tam, gdzie zaoramy, tam posadzimy ziemniaczki na drugi rok, na drugi sezon, można tak powiedzieć. Sobie tak 60 ładnie polecimy. Dobra. 60 sobie pyrkocze. Może dobrze, może nie. I dobra. Dajemy drugi bieg. I sobie na spokojnie objedziemy. Ogólnie to na... <clears throat> Jak to się nazywa? Na tą łączkę nie będę całej orał, tylko tutaj taki kawałek, jak widać, tu za tymi budynkami będzie w sumie idealnie ziemniaczków. Chyba tyle samo, ile w tym sezonie mamy. Ale zobaczymy. Dobra, trójka. Przejdziemy. 60 jest bardzo zwinnym ciągnikiem. Dobra. Na dwójkę sobie wrzucimy. Mniej więcej teksturę widać tego obornika na łące, także no, możemy sobie jako tako pozwolić. Powinienem z kultywatorem sobie przejechać albo coś takiego. Tą łączkę, no ale no, nie będziemy się rozczulać już. Łąka jak łąka. I tak, i tak mam dobry pług, który to przykryje. Także z tym nie będzie problemu. No, taka prosta. Możliwe, że to będzie więcej ziemniaków niż w tym sezonie było. Także nie wiem, zobaczymy. Będziemy gdzieś pewnie w listopadzie to orać. Wątpię, że jeszcze w tym sezonie. Raczej no we wrześniu damy radę. A po drugie to i tak będzie orka zimowa, także z tym problemu nie widzę. Jakby to tak późno było orane. Dobra, lecimy.
Trochę łąki ubędzie, ale za to tam, gdzie są ziemniaczki, no to tam będziemy sobie łąkę, można tak to powiedzieć, siać. No. Nie wiem, chyba ten jeden rozrzutnik mi wystarczy, bo jeszcze w sumie w jedną stronę powinniśmy tam dojechać. Tak, idealnie powinno starczyć. Jeszcze chyba nam troszeczkę zostanie. Także w kolejnych odcinkach będziemy coś kombinować z orką pod ziemniaki tutaj. No i już jakąś małą, małą uprawę pod pszenicę. Bo jeszcze nic nie zacząłem, a już wrzesień i będzie trzeba coś powoli kombinować z siewem. Dobra. Tu myślę, że będzie git. Zaoramy sobie to, jak to jest. Tu sobie tylko dorzucimy, bo coś tu nie rzuciło. No i tu też wycofamy, ładnie rzucimy. Dobra. Już sobie rozrzucimy cały obornik do końca. Trochę pewnie pyrki lepsze będą. <laughs> Więcej pyrek będzie, większe będą. Lepiej się sprzedadzą. Dobra. No to tyle w sumie <laughs> z pyrek. Którą minutę odcinka mamy? No prawie 10. No to dosyć nieźle. No, mam nadzieję, że mnie ładnie wszystko słychać. Nie jestem za cicho, ani nic takiego. Rozrzutnik ogólnie to możemy sobie postawić koło obory. Oj, i tak na razie nie będę używał go. Znaczy no w tym sezonie. No bo pod pszenicę no nie rzucimy, bo niestety nie będziemy mieć no po prostu tyle tego <laughs> surowca mojego. Krówki nie dadzą rady naprodukować tyle, można to powiedzieć, gówna. <laughs> Dobra, lecimy sobie. Oczywiście już od razu sobie 60 podepnę pod przyczepy, żeby nie było. Ukopiemy. Jak się uda, no to wszystko pozbieramy. Cofniemy sobie trochę. Mam nadzieję, że 60 da radę wywinąć tak. Nie ma lepszego ciągnika, chociaż ciapek bardziej zwinny jest, ale to tam mniejsza. Dobra.
Dobra. Sekwencja, którym biegiem? No pewnie nie ten guzik. No coś w sumie dobrze idzie. Nie mam dostępu do tego terenu. Fajnie. No tak pierwszy przejazd będzie taki pewnie. Jeszcze jako tako powinno wyjść. Sąsiady nic nie mają zasiane, więc wykorzystajmy to. I sobie teraz pojeździmy w tą stronę. Tu od drugiego sąsiada. No niestety no trochę chwastów urosło, ale no mam nadzieję, że mi się uda jakiś obsypnik do tych ziemniaczków moich kupić na następny sezon. Jednak to będzie jakaś akcja ciekawa, takie obsypywanie ziemniaków. Jak widzę, sąsiad mój nie kopał moich ziemniaczków, więc mamy 100% plon z całego pola, nic, żadnych dzików ani nic takiego nie było. I widzę, że na tych ziemniaczków no trochę, trochę będzie tych pyrek, bo jednak jakieś tu kupeczki są. Duże, nieduże, ale coś tam chyba będzie. Oby się troszeczkę tam ta kopaczka moja zwróciła. No chyba, że się zwróci cała, ale na to nie liczę. Kapek sobie nieźle daje radę. Odcinek na poniedziałek chyba. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O tyle dobrze mam, że moi sąsiedzi nic nie zasiali, więc mogę sobie ładnie, elegancko na ich polu zawracać sobie.
Sobie, no niestety. Wygląda to jak wygląda. Fajnie by było, jakby były te. Przepraszam, kaszelek, jeszcze chory jestem. Fajnie by było, gdyby... No jeszcze tekstury były proste. Fajnie by się jechało, no ale... No niestety, co zrobić? W prawdziwym życiu no takie... By normalnie to wyglądało, a w tym farmingu no wygląda jak wygląda. A jeżeli mi się nie uda tego wykopać, czy no wykopać, no to wykopię w tym odcinku. No ale zebrać w tym odcinku, no to najwyżej sobie zbiorę poza odcinkiem. No ale jako, że robię 30-minutowe teraz odcinki, no to mam nadzieję, że się wyrobię. Miejmy taką nadzieję. Kopania jeszcze zostało chwilka. Parę rządków. Później sobie zobaczymy. Pewnie po tych ziemniaczkach sobie zaoramy i wsiejemy w to trawę. I tak już nie będę żadnych pokosów brał. Czy ciął nie będę pokosów już. Nie będę już ciął pokosów, tylko... No właśnie, tylko dopiero w następnym sezonie, nie wiem, na wiosnę już sobie coś tam skosimy w maju. Później sobie zrobimy drugi pokos gdzieś we wrześniu. Zobaczy się, jak to będzie wyglądać. Trzeba to już zacząć rozgrywać mniej więcej, no, jakoś realistyczniej. Mam nadzieję, że na tamtym polu mi ziemniaczki będą ładniej się tekstura będzie kładła ich, żeby to jako tako wyglądało. Dobra. Co już mamy tutaj ostatni przejazd, tak mi się wydaje. Nie, chyba nie będzie ostatni, bo tutaj wychodzi taki trójkąt, co widzę.
To nie wiem, jak ja je sadziłem. Ale jeszcze w tą się przejedzie i się zrobi te omijaczki, które zrobiłem. No i akcja pyrki będzie za nami. Niestety w tym roku jeszcze będę musiał zbierać <clears throat> wiadrem, na pewno w następnym sezonie tak samo. A za jakiś kolejny sezon może się uda nie zbierać ręcznie, a jakimś kombajnem. Ogólnie jak będą te pyrki, jak to się nazywa? No, opłacalne. Bo jak nie będą, no to cóż, to wtedy kicha. Dobra, tu zrobiłem w ogóle jakiegoś babola. To tu też se przejedziemy, wykopiemy. Ciapek ogólnie dostał nową pracę, więc ciapek na pewno nie będzie sprzedawany. Fajnie, że Szmagalon pokazuje mi deszcz. W prawdziwym życiu no to pyrki po deszczu powinny gnić. No ale jak idą od razu na sprzedaż, no to i tak, i tak nie będą sprawdzać, czy są wilgotne, czy nie. Najwyżej jak najszybciej się je sprzeda. Chociaż nie mam ich i tak, i tak. Nie wiem, czy się ziemniaki kontraktuje. Jakieś kontrakty się podpisuje na ziemniaki, czy jak to wygląda w prawdziwym życiu. Ja tylko wiem, jak to wygląda z burakami. No nie wiem, po prostu w tym roku, no pierwszy rok będą buraki u nas, więc się przekonam, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, czy na ziemniaki też jakąś odstawę trzeba mieć, czy jak to wygląda. Jak ktoś mnie w ogóle ogląda w tej minucie, to chętnie powiedzcie mi, jak to wygląda. Tylko się jedzie na skup i się sprzedaje. Czy na skup? Na skup, czy tam na targ. To jak tam sprzedaje. No, pewnie co rolnik to inny obyczaj. No cóż, tak to już wygląda, dobra. Mamy jeszcze na dłuższą chwilkę, można powiedzieć. A nie, jeszcze nie mamy dłuższej chwilki, bo to dwa krzaki, a dwa krzaki no to potrafią dać wiaderko całe, więc Więc no, nie może się tyle tego zmarnować. Zaczniemy sobie od tego w ogóle tutaj poprzeczniaka. Czepka sobie zostawimy. Dobra, 60 sobie jakoś ładnie musimy postawić, żeby te pyrki mało wiele zbierać. Najpierw sobie chyba... A, będziemy sobie chwilę latać z tym wiaderkiem. No chyba, że no nie ma rewelacji, no to wtedy. No coś tu chyba będzie z tych ziemniaczków. No niestety, tu wiaderko jest takie, jakie jest, ono nie zbiera ładnie. Dokładnie. Będę musiał się na gimnastykować. Łop. Dobra, to sobie tak będziemy robić. Zresztą przyczepę chciałbym zebrać do tego deszczu. Sobie od razu pojedziemy sprzedać. Dobra. 10 takich wiaderek i mamy całą przyczepę. I tu chyba będzie więcej niż 10 wiaderek. Czyli no, więcej niż... Może będzie więcej niż ta przyczepa. Może. Chociaż to jest poprzeczniak, a tu było mniej sadzone przecież. Także jest szansa na dobre pyrki. No i jeszcze odejmijmy to, że chwasty nam je przytępiły trochę. Mniejszy plon dało. No ale na drugi sezon się je jakoś jako tako weźmie i zadba bardziej o nie.
Dobra, lecimy. <coughs> Szkoda, że nie ma workownicy. My sobie poworkowali i tak sprzedawali śmiesznie jakoś na targu albo coś. Chociaż i tak, i tak pewnie z nimi pojadę na targ. Ten rolny, czy jak to tam się zwało. O! Mamy pierwszą przyczepę. Dobra, jako że wiaderko nam <laughs> wlazło na przyczepę, no to podjedźmy sobie bliżej z tym wozem. I widzę, że chyba będą takie z dwa zestawy będziemy mieć tych ziemniaczków. Wow. Chyba doszedłem do wprawy z tym wiaderkiem, mi się wydaje. On tylko w jednym momencie, można powiedzieć, że zbiera. Dobra, tu mamy. I jeszcze w sumie to też wyjdzie około 10 wiaderek. Wiaderko 300 litrów. Na przyczepie jest 3000 litrów, no to coś około tego. Dobra. I teraz tutaj. Myk. Myk. Kolejne teraz tutaj, żeby się tak nie wysypywało. I kolejne wiadereczko. Na szczęście na razie nie pada. Pewnie będzie padać, jak zbiorę wszystko. Albo jak będziemy 60 jechać, żeby jak najwięcej nam nie napadało. Dobra. To mamy pierwszy zestaw. Prawie w 25 minucie już pełen, gotowy.
No i tak, ziemniaczki po. No jak zgadłem, targ rolny najwięcej daje mi tego. No niestety nie mam gdzie przechować w ogóle takiej ilości ziemniaków. Może w następnym sezonie coś się uda ogarnąć, żeby w stodole <clears throat> je magazynować. No bo zaraz sobie zobaczymy, kiedy jest najlepsza cena tych moich oto, pokaż wahania cen. No styczeń. Tak jak większość rzeczy. No ale cóż, chyba teraz sprzedajemy za najniższą cenę, tak? Lipiec nie, już tam trochę odbiło, a najwyższa to jest no stuwa w plecy, jesteśmy na tonie. No to, no niestety. Musimy się ich pozbyć. Zobaczymy w ogóle za jeden zestaw, ile dostaniemy. No, 60 już czuję, bo no pyrki są trochę ciężejsze. No, w sumie ciężkie są. No to 60 już czuję obciążenie, no ale się nie poddaję i jedziemy je sprzedać. Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, ile zarobimy. W następnym odcinku pewnie już będziecie widzieć, ile mam na koncie pieniążków. Żeby nie było. Jeszcze przy okazji będę musiał, albo w następnym odcinku byśmy sobie sprzedali resztkę i do tego byśmy Co tu się dzieje z tymi? Przyczepa mi tak podskakuje, jak wjeżdża na ten? Nie, chyba. Ja ładnie jechałem przecież tu przy krawężniku. Nie wiem, co się stało. Dobra, no trochę to już nierealnie będzie wyglądać, takie wrzucanie ziemniaczków. I za pierwszą przyczepę ile jest? 1000 dostaniemy, czy no tak nie za bardzo. 940, no to tutaj dostaniemy 900 pewnie. Leci cenny towar. Trochę jak obornik to wygląda, jak wlatuje. Teraz już. Uuu, 800 ten, to aż tak spadło? Nie, jeszcze cena w ogóle poszła w górę. Chyba coraz bardziej chcą tych ziemniaczków ode mnie.
<coughs> No ale mi się wydaje, że jeszcze jest tak z dwa zestawy przywieziemy. No to tak można powiedzieć, że nie wyszliśmy na... Tak dużo na minus nie wyszliśmy za zakupienie tej kopaczki. W następnym sezonie to już nam się ogólnie będzie bardziej opłacać. Ogólnie to zostawię sobie z 300 lub 4 lub 500 kila tych ziemniaków, sadzeniaków sobie zostawię trochę. No, chyba że sobie wezmę jakieś tam, kupię na targu od innego rolnika, żeby jeszcze zobaczyć inną odmianę. Także no. 15 godzina, zaczęliśmy od 8. Czas leci. My dopiero pierwszy transport zrobiliśmy, no ale przy okazji sobie rozrzuciliśmy obornik. Jak widać, palety tam stoją z truskawkami. Także no. Ten kombajn do ziemniaków będzie trzeba gdzieś ładnie, elegancko schować. Tu sobie przejedziemy. Te cztery rządki naraz będę sobie zbierał. No ale to już poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać. Wymaga zaorania pole. Także no niestety będziemy musieli je zaorać. No ale cóż, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.